Siema kochani, właśnie lecimy w podróż życia, a gdzie? Zaraz się dowiecie. I jestem już z Julką na lotnisku, wstaliśmy wcześniej i jesteśmy zdeterminowani, żeby lecieć, ale jednocześnie mega zestresowani.
Ja jestem obsrana, ja pierwszy raz w życiu lecę samolotem i to jeszcze tyle czasu.
No bo będziemy lecieć chyba z dwanaście godzin, czy nie?
Nie mówię, mówię, zdenerwuj
<laughs> A, bo, ja, bo ona nie wie dokładnie, ile będziemy lecieć, więc...
dwanaście?
dwanaście godzin, dziołcha.
Mówiliście mi o ośmiu.
No więc...
To było z premedytacją. Jasper nam powiedział, że mamy być pół godziny szybciej, bo myślał, że spóźnimy się pół godziny.
No oszust! Dobra, dzwonię do niego. Jasper, gdzie ty jesteś? Przecież zaraz mamy samolot! Ty jesteś niepoważny?
Się nie sprawi, że będziemy szybciej.
Gdzie wy jesteście?
Na Warszawie jesteśmy.
Przecież my jesteśmy zestresowani. Tutaj już nas, do nas Straż Graniczna podeszła i powiedziała, że mamy nie nagrywać.
Naprawdę?
Nie, żartuję. <laughs>
Będziemy za dziesięć piętnaście minut.
A to po co nam powiedziałeś, że mamy tak szybko być?
To po co powiedziałeś, że mamy być na siódmą trzydzieści?
No bo przypadkiem nam się tak jakoś przedłużyło.
No chyba żarty. To co my mamy tu robić dwadzieścia minut jeszcze? I tu jem, jem, jest na kamerze. Liar, liar. Te osobniki właśnie przyjechały, spóźnieni, żałosne na maksa. Jest i pani Izabela. Jak się pani cieszy?
Bardzo.
Toksik jesteś. Toksik.
Nie jestem toksik.
Dobra, Mika, reszta to są twoje rzeczy.
Boże, mój brat to będzie montował.
Tak, twój brat będzie to montował, pozdrawiam. Dobra, jesteśmy już i zaraz będziemy odprawiać bagaże. Aha, wszyscy idziemy, widzicie? Będziemy oddawać bagaże i będziemy sobie lecieć. Proszę bardzo. To już bagaże lecą.
Dopiero przed nami.
Jezus,
Charaziński, czy ty się stresujesz? W ogóle się nie stresujesz?
Ja się stresuję waszym stresem. Ja wszystko przejąłem i wyplułem.
Kochani, sytuacja jest dosyć diametralna, ponieważ e, kryzysowa, ponieważ Jasper pomyślił strefę Schengen z no, nie, z no Schengen i weszliśmy w no Schengen i teraz musieliśmy przejść kolejną kontrolę, żeby wejść w Schengen.
kryzysowa.
Chcieliśmy być pewni, że Julka nic tutaj nie przemyca.
Mhm. No właśnie, albo że ty nie przemycasz. Chociaż Julka jest taka liar.
Ale te samoloty są małe. Ej, a jak on ma taką wielką antenę, to będzie w nim internet, co nie? Bo nie wiem, czy bardziej się boję latać, czy tego, że nie będę miała internetu przez dwanaście godzin.
Dziecko na lotnisku. Dziecko na lotnisku, pierwszy raz na lotnisku.
<laughs> Ja się tylko pytam.
Mhm. Jest stresik?
O Jezu, ja nie obgryzam paznokci ze stresu wcale.
No w ogóle. Mm. Czekamy tutaj w kolejce, ale strasznie duża kolejka. Strasznie dużo ludzi leci z nami.
Maybe now czas.
Julka, zaraz wchodzimy do samolotu.
Ja nie chcę.
Julka.
Sorry.
Podążamy właśnie, proszę bardzo. A ja wiecie, że ja podczas podróży bardzo dużo mówię? Bardzo dużo mówię, bardzo dużo mówię. Będę cały czas do ciebie rozmawiał i będę ci tak wyciągał słuchawki i mówił: Jula, co tam, co tam, co tam?
Hmm, tego się właśnie boję bardziej niż latania samolotem.
<laughs>
In der Kabine.
Boże, Julka leci pierwszy raz samolotem. Patrz, jesteśmy, patrz, nad niebem.
Nie.
<laughs> A Julka się popłakała.
Bo ja chcę już z powrotem na ziemię. Czy ty widzisz, jak my jesteśmy k***a pojebani wysoko?
No dobra, no Jezu, jak jakoś... Czemu on się przechyla w jakąś inną jeszcze stronę? Czy, czy my już jesteśmy w chmurach?
Właśnie przylecieliśmy do Frankfurtu i będziemy sobie jechać takim autobusikiem e, na kolejny lot do New York. On, on nic nie mówi, tylko cały czas krzyczy. Weźcie go ogarnijcie. Dobra guys, właśnie wysiadliśmy.
Wysiadliśmy.
Wysiadliśmy we Frankfurcie i...
Już zapomnieliśmy, jak jest po polsku.
No i Julka będzie teraz sprawdzana, security check.
Tak. Security będzie mnie touch.
No, będą ją taczyć, a my będziemy e, ją obserwować, jak wygląda sytuacja i potem idziemy do samolotu do Nowego Jorku.
I security...
Kochani, sytuacja jest diametralna, ponieważ chodzimy jak po prostu debile. Chodzimy wszędzie, biegamy, skaczemy, bo spieszymy się na przesiadkę. Patrzcie, tu jest to security i tu zaraz trzeba będzie przykładać paszport i lecimy do New York. Właśnie wchodzimy już do naszego airplane do New York. Dobra, kochani, tak wygląda nasz samolot do New York.
To jest wielkie.
Wielkie to jest strasznie.
Popatrz w tę stronę, patrz.
Boże. Ogromne to.
Widzicie te ekrany?
Na nich będziemy coś oglądać, czy jak?
Możesz filmy oglądać.
Amazing! I like it, Charaziński. Ja chcę obejrzeć Kopciuszka albo Shreka.
Julka tam, świetnie.
No, wszyscy się tutaj ten teges, a ja stoję jak słup. Jasper, pokaż to.
Tak myślałam, że będzie.
I Julka wyobraża sobie tak, że będzie tak leciała samolotem.
Tak myślałam, że będzie, a tak jest.
Tutaj my, ja rozmawiający z Julką.
My ogólnie już sobie tutaj siedzimy pięknie, ładnie.
Ja się zastanawiam, czy ludzie wolą siedzieć obok... Czy ludzie wolą siedzieć obok płaczącego dziecka, czy nas? <laughs> Może lepiej obok płaczącego dziecka? Mikka odkrył, że Schnella po angielsku to, po, po niemiecku to jest szybciej.
Schneller.
Schneller.
Schneller, ale Schneller fajnie brzmi.
Ostatnio byłem w takim escape roomie i był tam, mm, to było o Powstaniu Warszawskim i był tam Niemiec i krzyczał Schnella.
Aha, no to, to krzyczmy na nią, krzyknij. Dajesz. Schneller. Schneller, Schneller. Jak Julka myślała, że my nie lecimy do Nowego Jorku, tylko od razu do Los Angeles.
Zacznijmy od tego, że Julka cały czas myślała, że my lecimy do Londynu. I dla niej to było równie ekscytujące co Nowy Jork.
<laughs>
To prawda.
Ja próbuję już od dziesięciu minut włączyć internet. Nic nie działa, ale jeszcze próbuję. Tutaj powinno działać, a nie działa.
Będziemy teraz zamawiać napoje i ja chcę wódkę z kolą.
Nie ma wódki.
No nie ma wódki, to szampejna. Ja teraz tutaj zamawiam szampejna i będziemy drink champagne.
Świętować i będziemy się tak stukać. Tuku, puku.
Wstałam tylko prosiłam.
<laughs> Kochani, właśnie zamówiliśmy nasze e, trunki i właśnie będziemy zaraz kosztować nasze napoje <laughs> i luksusowe przekąski.
I luksusowe przekąski typu crackers.
Krakers, jak polecasz e, krakersy w skali od zera do dziesięciu?
Brakuje mi kawioru.
Kawioru, to mi szpinaku. <laughs> Jak takie wieśniaczki, każdy z nas wziął po dwa napoje i w ogóle chyba tylko my jako pierwsi zamówiliśmy alkohol. <laughs> Ale no co, świętujemy. Tak wygląda chicken. Mhm, masło mamy. Masło do bułki? Smacznego. Smacznego, smacznego, Charaziński.
Dziękujemy, smacznego.
E, hot sushi check. Kochani, update sytuacji zostało na godzinę dwadzieścia cztery do Nowego Jorku. Jesteśmy e, tutaj, a tu jest New York. A tu jest New York. A my jesteśmy już tutaj, więc zaraz będziemy. Kochani, po dwunastu godzinach podróży oficjalnie lądujemy za ile? Za dziesięć minut? piętnaście? Julka, jesteś excited?
Już ci mówię, poczekaj.
O, Julka ma wyrąbane.
Potwier- potwierdzimy. dwadzieścia cztery minuty jeszcze.
dwadzieścia cztery minuty i będzie landing.
Jeszcze jest dwieście kilometrów.
dwieście kilometrów. dwieście kilometrów?
Przeliczyliśmy już sześć tysięcy sto kilometrów.
Mocne, mocne. Ej, będziemy zaraz klaskać, co nie? Już?
Dobra, teraz. trzy, dwa, jeden.
Dwa, jeden. Ej, ale jak zaczęliśmy klaskać, to wszyscy zaczęli klaskać.
No bo jakby wydaje mi się, że wszyscy się cieszą, że tutaj już są.
No. Dobra, właśnie wylądowaliśmy i podążamy teraz na kontrolę, gdzie będą nas macać, sprawdzać i pytać się.
Po prostu będą się pytać, jak się czujemy i co u nas.
<laughs> Oni będą chcieli od nas autografy. <laughs> Dobra, kochani, mam walizeczkę. Jesteśmy właśnie, wszyscy odbieramy walizeczki. Oni wszyscy szukają, a ja od razu znalazłem, patrzcie. Oni wszyscy szukają. Już jesteśmy po kontroli, pan nas sprawdził, robili nam jakieś zdjęcia, skanowali nam palce. E, ale był bardzo miły pan Sanchez. I teraz właśnie bierzemy walizki i lecimy do hotelu. Dobrze, kochani, jesteśmy już na jakimś takim dworcu. Jechaliśmy wcześniej autobusem, patrzcie na to. Tak to wszystko wygląda. Dwupiętrowy, widzicie to? Piste. Jak to jest ładnie. Czy wy widzicie, gdzie my jesteśmy? Jakie to jest piękne wszystko. Jasper, proszę powiedz, jaki jesteś happiness.
Tutaj jest One World Trade Center, najwyższy budynek w Nowym Jorku. Uwaga, dawaj ten aparat. Proszę bardzo. Myślisz?
I ja jestem so excited! Oh my fucking god, jestem w Nowym Jorku!
To wygląda trochę jak Sky Tower albo Złota.
Patrzcie, jak to jest ładnie. Oh my god.
Dobra, kochani, jesteśmy już w naszym apartamencie. Julia już sobie leży. Halo. <laughs> Zmęczona. Jasperina coś tutaj z oknem e, ogarnia. Tutaj jest nasz widok. Czy widzicie, jaki mamy zajebisty widok? Ja cię kręcę.
Jest super.
Mega. Tu jest łoża.
To nie było łatwe.
Są łoża. Ale toaleta jest mega ładna, pokażę wam. Toaleta jest zajebista. Patrzcie, jaka ładna. I mamy wannę. My się ogarniamy i zaraz lecimy na miasto, więc zaraz wam damy znać, jak wygląda miasto wieczorem. Dobra, kochani, wyszliśmy, ogarnęliśmy się, jesteśmy odwaleni i idziemy na Times Square. On jest tak odwalony, ta jest tak ubrana, a ten jest tak ubrany. A pani Iza jest też tak ubrana. Piękna, ładna, cudowna kobieta. Wszyscy piękni, idealni. Właśnie lecimy na Times Square in New York. E, razem z Julką. Pierwszy raz zobaczymy Times Square.
Dokładnie, pierwszy i nie ostatni.
I nie ostatni, to będzie nasz pierwszy w tym roku. Ale patrzcie, jak to ładnie wygląda, ale trochę tu jest creepy. Kochani, jesteśmy na Times Square, patrzcie, jak to super wszystko wygląda. Wszędzie światła, jestem taki jasny. Ale ładnie, patrzcie.
Everybody clap! Everybody clap your hands! Let's go! It's a party! Not a funeral!
Yeah, party! <laughs> Jest Jules, jesteśmy na party! Patrzcie, ile tu jest ludzi na Times Square. Tutaj jest normalnie człowiek na człowieku. I najmocniejsze z tego wszystkiego jest to, że oni normalnie przy policji sobie palą. Więc to jest mocne. No dla nas to jest taki szok, a dla nich to jest taka norma. Liczyliśmy teraz, ile jesteśmy na nogach i wyszło, że jesteśmy już dwadzieścia dwie godziny na nogach, więc jeszcze dwie godziny i dwadzieścia cztery godziny w podróży. Ale już jesteśmy w Nowym Jorku, ale wyglądamy jak trupy i zaraz chcemy iść spać. Każdy ma dość. My sobie tu z Julką siedzimy i czekamy na Jaspera i Charazińskiego. Obok nas jakiś typ normalnie sobie kręca marihuanem i sobie jara. Tu się tyle dzieje, normalnie policja chodzi i ma wywalone, a do nas już chyba dziesiąty typ podchodzi. Weed, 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 weed. To jest okaz e, rozpaczy i po prostu żenady. Ta żre jak świnia. Ten to już w ogóle jakby nie jadł dwa tygodnie.
Charazinski wpieprza te takosy. A ja jak przystało na fitnessie nie jem. Haha.
Lepiej to nie robi.
Kochani, to wszystko z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. To te ostatnie dwadzieścia trzy godziny były takie intensywne. Mam ochotę się teraz położyć w łóżku i spać, ale to nie wszystko. Już za niedługo będą kolejne odcinki z Nowego Jorku i do zobaczenia. Całuski. Oh.
No właśnie, my też nie ogarnęliśmy.
Oh.
Chyba pomyślałeś, że my idziemy do sklepu.
Umieram.